Hej, sprytni narciarze! Mam dla Was świetną wiadomość. W tym roku znów możecie kupić sprytną sezonówkę na korzystnych warunkach. W dodatku mam dla Was nowe przywileje. Chcesz jeździć na nartach jak najtaniej? Kup sprytną sezonówkę do końca kwietnia i szusuj w najniższej możliwej cenie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych przez cały przyszły sezon narciarski. Możesz też rozdzielić zakup na dwie raty. Wiosną zapłacisz sprytną przedpłatę tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a resztę dopłacisz we wrześniu lub październiku. Sprytna przedpłata sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus sześćset złotych we wrześniu razem za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprytna przedpłata sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus sześćset pięćdziesiąt złotych w październiku wychodzi razem osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Jednak w ten sposób zapłacisz trochę więcej. Nic też nie stoi na przeszkodzie, aby poszaleć na stoku podczas wieczornej jazdy na nartach. Dzięki temu, że posiadasz sprytną sezonówkę, możesz dokupić wieczorne szusowanie na cały sezon w wyjątkowej cenie zaledwie dwieście pięćdziesiąt złotych. Możesz też wybrać się na narty do słowackich ośrodków narciarskich Jasna, Tatrzańska Łomnica i Jezioro Szczyrbskie lub do czeskiego ośrodka Szpindlerowy Młyn po obniżonej cenie dwadzieścia pięć euro za całodniowy karnet narciarski. Oprócz tego przez cały przyszły sezon otrzymasz pięćdziesiąt procent zniżki na serwis nart i snowboardów. No i oczywiście przez cały czas zbierasz swoje punkty gopass, które możesz potem wykorzystać na różnego rodzaju promocje. No i co powiesz? Opłaca się? gopass. To się opłaca.